Dzień dobry kochani. Zapraszam Was na wspólną chwilkę ze mną i ze zdrapeczkami. Jak ktoś ma ochotę posiedzieć sobie ze mną i podrapać, to będzie mi bardzo miło. Taki miks przygotowałam. Krzyżówka XXL, koralowa, super linia owocowa, rubinowa, laki zdrapka, szczęśliwa liczba, bo ostatnio nie brałam. Szczęśliwe linie jeszcze raz i szybkie 50, tym razem bez słonika. I co Wam powiem, ponaddrapywałam, żebyśmy nie siedzieli za długo. Nie mam tego w zwyczaju, ale troszkę naddrapałam. Tak to wygląda. Koralowa tylko jest nienaddrapana, super linia i owocowa to już widzę, że będzie zwrot, no bo oczywiście, że zajechałam. Rubinowa, tu będą same niespodzianki, laki zdrapka, szczęśliwa linia i szybkie 50, bo tam jest nic nie naddrapane. I co? Wkład 5 dyszek. 5 dyszek i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. 37 numer zdrapki. Jest popołudnie. Niby jeszcze jest trochę światła z zewnątrz, ale powiększę, żeby było lepiej widać. I to jest tak, 500, czwóreczka, 2 złote, 50 tysięcy, znów 2 złote, 500 drugi raz, no, o, C, czyli coś tu mam, a gdzie jest ta kwota? 4 złote, 50 tysięcy, no i 2 złote, tak, bo się C pokazało, także jest 2 złote zwrotu. Dobra, tu jest jedno C, tu gdzieś na pewno będzie drugie. Oj, już nie drapię, bo tylko narobię bałaganu. Zobaczmy bonus. No w bonusie mam dukaty, także nie dali mi te szybkie 50, ale dobra jest. Dobrze się zaczęło. Jest zwrocik. Teraz 62 szczęśliwe linie. Jak zawsze proszę Was, żebyście trzymali kciuki, gdzie ja już drapię. Patrzcie, nie wierzę. Przyłożyłam drapak do Biedronki, odkryłam Biedronkę. Może to dobry znak. Za linię. Dobra, kochani, jadę. Będę przesuwać. Nie ma więcej biedronek. Teraz mam słoneczko. Jest jedno. Teraz co ja tu mam? Garniec ze złotem. Czy dali? Dali. Jest garniec i tutaj też jest. Ok. Kolejny jest ananas. Winogronko widzę, jest też ananas. Dobra, jeden i tu jeszcze garniec pominięty. Tak się śpieszę właśnie. Śliweczka.
Jest śliwka też. I ananas pominięty. Nie, no, muszę wolniej drapać. Serduszko wysyłam do Was, kochani, jak zawsze. W zdrapce też jest. Także jest dobrze. Jedno, ale jest. Teraz mam kości, ale kości tutaj nie ma. Kolejny jest krab. Mam. Jeszcze jeden. Tyle. Teraz co mi dali? Podkowę. Miejmy nadzieję, że na linię. Tak. I na szczęście. Tu jeszcze mam podkowę. Pomarańczko jest, czy nie ma? Bo nie widziałam. Nie ma. Dobra, arbuz. No już sypią takie, których nie ma. <clears throat> Przepraszam, sztabki też nie ma. Kolejny podrząd. Teraz dali trefla. No. I pewnie trefna zdrapka. Teraz dali pik, bo nic z tych symboli nie ma. Klucz jest jeden. Co ja tu mam? Sakiewka jest tylko jedna. Czy ja czegoś nie pominęłam? Nie. Dobra, zaraz ją wyczyszczę. Diament. No to diamenty były. Tu jest diament, tu jest diament. I jeszcze jeden. Co mamy? Gruszkę. Jest gruszka. I tu też jest gruszka. Ostatnie cztery symbole. No to szukam, co mi dali. Banan. Jest, pięknie się układa. Zobaczymy, czy coś tutaj z tego wyjdzie. Księżyc, cytryna, tu już nie ma. Następny jest akurat księżyc, tylko w takim miejscu, gdzie jest jeszcze winogron nieodkryty. No, dzwoneczek też tak rzucony pomiędzy. I teraz brakuje mi winogrona, kwiatka, korony. Zobaczymy, co mi dali. Dali mi gwiazdkę. Także zablokowali wszystko. Zablokowali. Nie ma nic. Zdrapka jest przegrana. O, numer zdrapki 22. No i będę przesuwać.
Nie będę jeszcze świecić światła, bo jeszcze jest na tyle dziennego światła. 20, 26, po prostu wolę powiększyć 8, no już blisko. 32, 23, ale się bawią. 28, 11, 19, 24, ostatnia szansa, 31, nie ma. Do pustaczków. No to teraz laki, 43. No i teraz troszkę pomniejsze, bo już będą takie większe te zdrapki. Dobra, szukam, szukam koniczynki i szukam, już w niej miałam koniczynkę i całą zdrapkę miałam wygraną. 5 dyszek. No, raz mi się tak udało. Dobra, 19, 13, 8 i 35 wygrywają. Zaczynam od oboczku, później kolejny 21, 7 i 6. No to za nisko. Zobaczmy drugi rządek. 25, nie mam w ogóle dwudziestek, 4, 2, 29 znów dali i 36 obok na 15 zł. No nie dali. Nie dali. R, H i coś tam. Dobra, nie ma. Teraz rubinowa z siódemką. Miejmy nadzieję, że znajdę rubin albo wygrywającą cyfrę. 29, 25, 19 i 27. Oj, 28 oczywiście, 26 lecą oboki, 24, no patrzcie, trzeci obok, 31 nie mam, 9 też nie mam, drugi rządek 32, 6, to już zupełnie nisko, 33, no nie mam trzydziestek, 21 i na koniec 18. Ani mi się nawet nie chce kontrolnych drapać. Teraz ta naddrapana owocowa na otarcie łez. Dokończę ją drapać. Tak wygląda. Gdzieś tu się za chwileczkę ułoży linia. Nie chciałam już jej wyrzucać z tego miksa. No, chciałam troszkę naddrapać, spieszyłam się, krzyżówki naddrapywałam i to. No i zrobiłam właśnie jabłko, że pojechałam po kontrolnej. Tu jest jeszcze jabłuszko.
Banany są. Zobaczymy, w której to się ułoży. To już ją do końca dodrapię. Dobra. Tyle bananów. <clears throat> Ananas jest. No. Teraz karambo. No i już jest właśnie linia w czwórce. W czwórce jest te 5 złotych, ok. Ale jeszcze odkryję wszystkie owocki, żeby było widać, jak ona wygląda. I co tutaj przyblokowało. Już widzę co. Kokos blokuje. Dobra. W pierwszej kolejności melon. Melon jest tu. I tu wiśnie, cytryna. Szkoda. No i truskaweczkę dali na koniec. Nawet fajnie się to odkryło. O, brzoskwinka. Bardzo ładnie się odkryła, ale zblokowali. No to mamy te 5 zł w czwórce. Przynajmniej tyle. Zgadza się. Jest piątka. Ok. Kontrolna jest już pierwsza odkryta. No to mamy jeszcze drugą na dokładkę do tych 2 złotych. Szybkie 50. No i teraz sobie wezmę super linię. Koralowa jest w ogóle nie naddrapana. Dopiero 11 minut, także nieźle. Tak wyglądają. Powiem Wam, że dużo symboli brakuje. No i co zrobię? Nic nie zrobię. Drapię dalej po prostu. Teraz mam rower. Lotto. No, przecież kwiatuszek. Niech tu się jeszcze jakaś linia dołoży. O, jest. Tyle. Klucz. Nie ma ani jednego. No właśnie, tak ta zdrapka się odkrywała. Słonik. Jest. Brakuje ptaszka i leżaka. Ciekawe, czy dadzą. Dali gwiazdkę, to ja już od dołu będę drapać. W ostatniej nie ma. Tu mam jeszcze gwiazdkę. Symbole się kończą. Lody są.
Tu jeszcze jedne. I na dole nie ma. Dobra, co mi tutaj dali? Jest linia, jest linia, jest linia, mimo tego, że tyle symboli brakowało, ale linia jest. Bardzo ładnie. A ja dalej sakiewki drapię. No, jest jeszcze szansa jakaś, bo są trzy symbole. Ale już rzucili klapki. No dobra, są, miałam mówić, że nie ma. Jedne klapki są. I teraz ostatnie dwa symbole. Ptaszek. A mówiłam, żeby się przydał. Tylko troszkę za późno. No, może dadzą jeszcze coś. Zobaczymy. Arbuza na przykład. No to by było dwie linie z arbuzem, czy trzy. Raz, dwa, trzy. To już arbuza to sobie mogę zapomnieć. Kraba mi dali. Dali mi kraba. O. I to jest tak. Leżaka nie miałam. Tu jest krab. To już jest zblokowane. Arbuz to blokuje wszystko. Dobra. Jest linia, bardzo ładnie. No to teraz sprawdzam, co ja tutaj mam. 5 zł zwrotu. Lepszy ryc niż nic. B na piątkę. To co zrobimy? Może tę krzyżówkę, ona jest już naddrapana. To pójdzie szybko. Tak wygląda. Jeszcze ani jeden wyraz się nie ułożył. W bonusie mam globus. I tak się ten globus odkrywa. Dostałam A, dostałam I, ale pomiędzy to jeszcze wpadł X. Zobaczymy. Mam F teraz. Do globusa nic. Ten X mi się tutaj do Voxa przydał akurat. Jest Rafa. I jedno F. Zobaczymy w ostatniej, czy jest jakieś F. Nie ma. Dobra. Kolejna. Z. Do globusa nic. Zobaczymy, tutaj mam Z. I tu też. Dobra. Muza. Rozmowa. To tyle. Teraz tu. Aha, widzę, że nawet dużo jest. Szukam Z. Ale tylko jedno jest w tej krzyżówce. Zobaczmy tutaj. Tu jest Z. Cyprian tu nie ma.
Nie ma. Dobra. O, K. Ładnie. Do bonusa nic, ale K może troszkę coś tutaj pomoże. Nie, jakieś takie po prostu są te wyrazy, że nawet K nie pomoże. Może coś tu się za chwilkę jeszcze ułoży. Zobaczymy. K. Ok, dalej. Tu jest K. Oko jest pierwszy wyraz. No to do takiego krótkiego wyrazu się przydało. Tu jest jeszcze Nikę, potrzebuję E. Ale czy mi dadzą? Trudno zgadnąć. P. Czyli do globusa dalej nic. I w pierwszej krzyżówce ja P też nie widzę. Jest w patosie na dole jedno, ok. Teraz zobaczmy tu. Praca. Tak. Spis. No i tyle. A tu, czy jest jakieś P? Jest. Jest kolejne. I jeszcze jedno. Tyle. Już malutko literek zostało, także to pójdzie szybko. C. Do globusa dalej nic mi nie wpada. <clears throat> Przepraszam. No to drapię C. Jest ocet jeszcze. Nie mam E, niestety. Tu jest jeszcze C. Kolejne. Tu jeszcze jest w pracy C. Cyprian. No to troszkę chociaż tego C było. Dobra. Ostatnie 4 L. A tak myślałam, dadzą L czy nie. Dali, czyli do globusa mam L. No, teraz by się J przydało. I R, i D, <laughs> i B. No, tu jest C pominięte oczywiście. Dobra, L mam. Wszystko by się przydało. Las. Tutaj jest pan doktor. Teraz jeszcze. Patrzę, czy miałam H. No nie, H jest dużo. To by się też przydało. L. L. Tu jest jeszcze jedno.
I to tyle. Tutaj mamy les, etylen. Więcej nie ma. Dobra, dajcie B i dajcie S. O już, jak nie chcecie wyrazu wyłożyć. Dali E. Też chciałam. Dobra. Może teraz coś ruszy. E. Jeszcze mam tak, ocet. Tu jest jeszcze E. No jak zwykle dadzą po jednym wyrazie w każdej krzyżówce i oj, i taka będzie zabawa z nimi. Ciek. No, już mam po jednym w każdej. I zobaczymy, co oni mi tu dadzą. Deblokuję. Tu jest jeszcze E. Izabela. B tylko brakuje, bo bym się później zdziwiła, bo było Z. No, teraz tu E drapiemy. E, E, E. Tu tego jest sporo. Tu jest Nike. Też będzie drugi wyraz. Oko i Nike. Daliby S i już by było elegancko. Choćby globusa zablokowali B. No. Zobaczymy. Jeszcze są dwie szanse. Co mówiłam, że nie dadzą. Proszę bardzo. No teraz jeszcze tylko S. No. Dobra, B. Jest. Nic mi to nie pomogło, żebyś jakiś wyraz dołożył. Ale w Izabeli właśnie pomoże. Mam ciek, mam Izabelę. No, jeszcze jednego wyrazu mi brakuje. Dobra, B. Lecę tu, bo tam już się nic nie da zrobić. Zobaczymy, co rzucą na koniec. Co rzucą na koniec? M, czyli już po bonusie. Teraz zobaczmy tu. Trzeci wyraz też się już nie ułoży, bo R jest blokadą. Tu jest E niewydrapane. Tak jest. R wszędzie, no. Y. Dobra, drapiemy M. Ani nawet trzech wyrazów mi nie chcą dać. No. P niewydrapane, o, o. Dobra. Nie ma tutaj w ogóle M w tej krzyżówce, a tu jest masyw.
I to też tylko jedno. Nic mi to nie daje. Nic mi to nie daje. F. Co jeszcze? Co jeszcze mi tu dali? Z tych kontrolnych. No i gdzie one są? Już tyle ich drapię. Dobra, G. Różne, nie ma nic. Zajrzyjmy, co tu schowali. Dwie stówki. No, brakło tylko S na te dwie stówki. 12. numer. O, tak jakoś sobie wybrałam z paczki. Zobaczymy, co tu będzie. Trzymajcie kciuki. I zaczynam od kostiumu. Jest na dole. Dalej co mam? Koło. Jest. Kolejny symbol. Chatka, puchatka. Jest. Czy jeszcze gdzieś będzie? Nie będzie już nigdzie więcej. Po jednym symbolu. O, i już. Teraz kotwica. Mam nadzieję, że na szczęście ta kotwica jest tutaj rzucona. Jedna też tak samo. Nie ma więcej. Syrenka. Ja ją gdzieś widziałam. Na 500 jest syrenka. Na 500. Deska. Jest. No tak po jednym. Tych masek do pływania jest tutaj dwie obok siebie. Tu jest kotwica pominięta. O. I desek już więcej nie widzę. Za to koło się znalazło. Tak szybko latam z tą zdrapką. Tu jest jeszcze deska. I teraz co mam? Księżyc. Księżyc, księżyc jest na dole. Co mi dali? Żółwika. Gdzie on pływa? Tu. Tu sobie pływa i jeszcze na dole jeden pływa. O, dół zawsze tam czymś muszą odkryć. Shorty. Poproszę torebkę. Teraz. Poproszę torebkę. A. Aha. Co tutaj się dzieje? Dobra. Teraz mamy skrzynię. Tu na dole ją mam. Perła. Księżyc niewydrapany od razu. Kostium niewydrapany. Co ja na koniec z tą zdrapką robię? No. Kostium, perła i księżyc. I klapki właśnie tylko są potrzebne. Albo torebka.
Szukam dalej perły. Nie ma, są kokosy. Nie ma więcej. Teraz mam parasol, a były tutaj, tutaj. Co ja tu znajdę? Piłka jest. Więcej piłek nie mam. Rekin. Znowu na 200. Tu 200, tu 200. To niech już dadzą w końcu. Rekin. Dali wiaderko. Tu jest wiaderko na 6 dyszek i tutaj jest jeszcze na 15 zł. Teraz mam kwiatuszka. No to w jednej linii. W ostatniej już nie ma kwiatuszków. Teraz mam wodolot. Jeden. Na dole nie ma wodolotów. Ostatnie trzy symbole. Krab. Jest. Na dyszkę. I jeszcze tutaj oczywiście skosik. No to tak, maskę dali. Oho, mój piesek. Dobra, kochani, ostatni symbol. Co mi dali? Dali mi palmę. Także jestem zablokowana. Klapek mi nie dali, torebki też nie. Tu palmy nie ma. No i koniec. GLP. Także zdrapka przegrana na 5 dyszek, kochani, odzyskałam co? Piątkę w superliniach, piątkę w owocowej, to jest 10 zł. No i 2 zł dało mi szybkie 50, 12 zł, 38 zł do tyłu. Nie wiem, co to ja za miksy sobie powybierałam. Ale zapraszam Was oczywiście na kolejne drapanie, bo co, szukam dalej, <laughs> szukam dalej tych perełek, szukam dalej tych wysokich wygranych. Także pozdrawiam Was serdecznie, ściskam. No i co, kochani, widzimy się w kolejnym drapanku, w jakimś fajnym miksie. Wezmę z kilku miejsc po prostu, pomiksuję te zdrapki, może coś to lepiej wyjdzie. Także mam tutaj 12 zł na otarcie łez i na rozmnożenie. Postaram się to rozmnożyć. Buziaczki, kochani. Dobrego dnia. Pa!